Dzień dobry, witamy serdecznie z Maciejem. Ostatnia piła dzisiaj. Solo. Solo symbol 300, 352.
Siema.
Cześć Maciej.
Siema.
Słuchajcie, no cóż, trzeba jakoś zakończyć pozytywnie ten dzień cały. Mamy fajną pilarkę. Jest to pilarka o pojemności 52 cm sześciennych. Dość spora pojemność. Pilarka ma karter taki mniejszy z aluminium albo nawet ze stopu magnezu. Moc jej to jest 3 konie, 3,1, gdzieś tak wyliczyłem, bo nigdzie nie ma, nigdzie nie znalazłem takich danych konkretnych. Jest to pilarka dość mocna. Zobaczcie, tutaj cały ten zbiornik paliwa to jest plastikowy. W środku tylko jest taki mały karter aluminiowy, a może z duralu, co?
Nie wiem.
Trudno wyczuć nawet. Nie ma danych. Pilarka jest jak na tą pojemność dość mocna. Właściciel chwalił ją, że lubi ją pracować i właśnie z tego względu, że jest dość mocna i spręż ma, ciężko ją uruchomić, dlatego ma dekompresator w tym miejscu i bez niego to jest niemożliwe, żeby tu coś uruchomić. Właśnie możemy zdjąć tą górną część.
Czekaj, nie wziąłem okrętu.
Przed chwilą żeśmy robili 644, mniejszą pilarką, bardzo zgrabną, bardzo fajną.
Okrętu nie ma?
Zaraz zobaczę, może mam w kieszeni. Tutaj nie mam, a tutaj też nie mam.
Chyba nie ma. Cholera, nie ma rady.
To później najwyżej jak pójdziemy do samochodu, to pokażemy jeszcze, jak ona jest zbudowana. Generalnie pilarka nie jest za ciężka, jest taka przyjemna w pracy, ale mi się bardziej podoba 644. Nie wiem, dlaczego mi się tam to bardziej podoba. Ta też jest zgrabna, fajna.
Fajne ma zawieszenie.
Zawieszenie jest miękkie. Zobaczcie, wszędzie sprężyny. I tutaj zobaczcie mocowanie tego cylindra u dołu. Takie typowe.
On taki ma karter z dwóch półek, nie zwykłą miskę taką, tylko karter.
Tak, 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 tak. A to jest tylko przymocowane do takiego plastikowego, do plastikowej konstrukcji.
Tak, tak.
Także to nie jest taka miska jakaś malutka czy coś tam. Nie, to jest taki już karter, taki z półek składający się. Żeby rozebrać wał korbowy, wyjąć, to trzeba rozpołowić. Nie odkręcić miskę od spodu, tylko rozpołowić całość. No to cóż, zobaczmy, jak ona się spisuje. Łańcuch ma nie za tęgi. Jakiś taki trochę on chyba ma za duże ograniczniki.
Co, tego nie tniemy tutaj?
Nie, zostawię może najpierw. Bo tam jeszcze mamy takiego.
Gdzie jakieś krzywale mamy?
Tam mieliśmy te takie pociąć, te czarne w środku.
To chodź. Ty, fajne te solo, co?
No to też chyba trzeba pociąć, bo zobacz, że w środku ona jakaś taka
Pokaż.
słaba.
No, z niej nie będzie nic, wiesz?
No.
Dawaj do końca ją porozżniemy, bo później będziemy tylko chodzić i chodzić, tak przynajmniej w jednym miejscu będzie robota.
Tak. O, tu zobaczymy.
A te jak? Te zostaje?
To na razie chyba tak, nie wiem, bo tutaj... Chociaż nie, do tego krzywego można pociąć.
Do którego krzywego?
To takie krzywe.
No tak, no ale to tutaj bagno. Co, gdzieś się przewrócisz?
Znaczy ja zaraz się tu pieniek.
Żaby już się ruszyły i wiosnę czują. A pieniek chcesz wziąć. Dobra sprawa. Bo w wodzie nie bardzo jak ciąć, nie?
W którą stronę, no to...
Tutaj te trzeba wziąć, wyjąć.
Wiadomo, no.
Nie wiem, czy ty dasz radę to podnieść. Dasz radę?
Ja nie, ale siła woli.
Siła woli, uważaj, macie tylko na kręgosłup, ej.
No to odsuń się, gdzie w kręgosłup nie trafił.
Nie dam rady, zaraz.
Przyssał.
Idź po kanapkę, zaraz tu.
To jest za ciężkie, Maciej. Tnij ile się da, a później te co w wodzie to się zostawi najwyżej.
Myślisz?
No.
To weź tu trochę podsuń, ja trochę tak ruszę.
Tak. Już? Już. Aha. Wiesz co?
Tu jeszcze podsuniesz?
Nie, czekaj, czekaj, czekaj.
To dwie. Tego nie podsuniesz.
Dawaj teraz. Podsunę, dawaj. Aha, tak. Maciej, ja trzymam, weź ty to, ja trzymam, weź w ten sposób chcesz?
Żeby tutaj wytoczyć go.
To dawaj, otoczymy w ogóle. Będzie upaprana.
Będzie cała w błocie.
Tam.
Tak o.
Toczymy czy nie? Toczymy, Maciej. I tak się już poprała. 3, 4, hop. No i dobra, niech tak będzie.
Idź tam na koniec ustań. Ja będę sobie z tej strony.
Ale wiesz co, trzeba czymś jeszcze podłożyć. Poczekaj. Ja podłożę tutaj. Dawaj. Dobra. Zostaw. No i teraz można działać. Upoprane w błocie. Będzie miał chłodzenie łańcucha. <laughs> Wiosna w tym roku mokra.
Bardzo źle się stało dla nas, użytkowników, że marki Solo już nie ma. To są świetne piły. Naprawdę po takim pierwszym dniu, po pierwszym spojrzeniu mi ta marka bardzo odpowiada. Stylistyka i praca i moc. Szkoda, że jej nie ma, wiesz, Maciej?
No.
Dlaczego to tak się dzieje, że takie dobre marki odchodzą, to aż serce się kraje. No bo można by było czymś działać. Konkurencja by była.
Tak.
Ten marketing, te reklamy tych najsilniejszych graczy na rynku jednak wprowadzają czasami w błąd i te dobre, solidne marki odchodzą. Nie wiem, jak to odzyskać, jak zrobić, żeby to wróciło. Nie wróci.
Nie myśl, ciesz się, że masz to, co jest.
No niby tak, no ale szkoda, że Solo już nie ma, bo to są wspaniałe piły.
To tyle na dzisiaj.
Chyba wystarczy.
No, także sporo dzisiaj żeśmy pilarek mieli. Ile mogliśmy, pokazaliśmy. I to wszystko. Ty czekaj, chyba tutaj jednej śruby nie ma, wiesz?
Może nie, to tak sprężyna siedzi tam przykręcona, wiesz?
Aha, rzeczywiście.
To siedzi w karterze.
No, fajnie zrobione. Takie, no, myślałem, że jednak źle jest, tak ma być właśnie. No i cóż, słuchajcie, ta pilarka o symbolu 652 jest mocniejsza od 644, ale konstrukcyjnie tamta mi się bardziej podoba. Ta jest zdecydowanie mocniejsza i spręż ma duży i wszystko.
Tak, tak, tak. No pojemność, wiesz, to moment lepszy, wszystko lepsze.
Tak, można działać. Założyliśmy do niej teraz łańcuch chiński taki, no.
Tak.
Chiński, ale lepszej jakości, także też się spisuje fajnie.
W błoto nie szkoda.
Błoto nie szkoda, bo to jest półdłuto, on za bardzo nie jest taki wrażliwy na błoto, więc fajnie sobie chodzi. To cóż, pozdrawiamy. Jaki dzisiaj mam dzień, Maciej?
Słoneczny.
Słoneczny i czwartek.
Nie wiem jaki.
Czwartek, także pozdrawiamy serdecznie. Dzisiaj fajny dzień był, fajnie żeśmy popracowali.
Do zobaczenia.
Ja tak czuję, że jeszcze coś sobie to jeszcze coś potniemy, ale już bez kamery, żeby się to trochę zrelaksować, wyżyć.
Tak.
Także ja sobie jeszcze tą Husqvarną dużo popracuję. I to na tyle. Pozdrawiamy serdecznie.
Na razie.
Cześć.